Ciężko, ciężko.
Po co tam się dostał w ogóle? To mnie ciekawi.
Pania, Alex?
Nie wyszło mi. Zniszczyłem im kryty.
O kurwa, na pewno? Właśnie wyszły na mnie kryty, Alex.
Mogę.
Kurwa, uniki, uniki.
Ja pierdzielę, nie mogę. Mogę być.
Alex?
Co?
Mam coś do pokazania.
Ja już się boję. Co mi masz do pokazania Uraria? A tu. Ale to wygląda.
Kurwa, szukam.
Coś ty zrobił! Jak to wygląda?
Mam jeszcze nowego snajpera.
I mi się z kimś.
To co tam spierdoliło jeszcze bardziej?
Ten snajper wygląda ciekawie, tylko mam z nim problem. Jest kurwa lato.
No to co, kogo dowiemy? Ej, szpyk. Dawaj! Atak! Na punkt, na punkt, na punkt! Lewo, lewo, lewo! Go, go, go! Go!
Loka dostałem! Sorry.
<laughs> Kurwa, wymiana naszego broni.
Umrzyj w końcu, kurwa, co we mnie strzelasz? Strzelił.
Ale Alex,
Szpyk, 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 uważaj!
wiesz to kurwa gra na Mega RPG w ogóle?
To.
Lochu.
Już to kurwa mówiłeś parę razy.
Hello! O kurwa.
No ej, ma nie mam.
Ej, pod mostem, pod budynkiem jest.
Ale że tu jest krata, przez którą nie można przestrzelić.
A, faktycznie. Uuuu! I trafiłem kuszą! Zabiję go.
Dawaj go. Nie udało ci się.
A, za mną był. Kurwa jesteś, Alex.
Na dachu. Czekaj, bo ten ciul we mnie nawala cały czas. Ła!
<laughs> Dobry ciul. Kurwa, ej, dobra, ta broń jest całkiem git jest.
Czekaj, czy my gramy z Mazem? Nie gadaj.
Tak.
Ja pierdzielę. No co to za spotkanie?
To masz, to po nas.
To jest ten, co tu fortowe przygody nagrywał.
A, to kurwa trzeba było tego od razu. To kurwa napisz, że ja fan, podpisz nie trafili, ja fan. I wyjdzie kurwa od razu.
Będziemy na odcinku.
No
Ja pierdzielę.
Edward, Edward, szybko.
<laughs>
Czemu to jest kurwa obraz kapibar?
W jakiej wy mapie gracie, kurwa?
Fajnej.
Takiej nowej.
No kurwa, actually. Połowa tych kurwa map była wcześniej.
No sentyment do człowieka, bo fajnie mi się go oglądało. No co to miało znaczyć?
Ja miałem sentyment do polskiego pingwina i skończył, że <laughs> okazał się być pedofilem, więc pozdro.
To ja mam chyba większy do niego teraz sentyment.
Kurwa.
A, spalili mnie.
Ej, bo oni zrobili mi sklika. Dali mi medale, tylko że dali mi jeden medal za to, że niby coś płaciłem na zbiórkę charytatywną, a nic nie płacałem! A dostałem dwa medale w końcu.
Ej.
Nareszcie, po kurwa 2 miesiącach od tego dostałem te medale. Dłużej się czekać nie dało.
Ja kurwa muszę co utrzymać?
Tak.
Atom Smash Applejack, Boże kurwa te nazwy.
Wychodzimy tego, czy...
Dobra, można.
No kurwa, skończę właśnie!
Za późno.
To kurwy jebane. Ej, nowy odcinek na kanale. Spotkaliśmy Maza? No way. Applejack, ta mapa nie działa.
Ale my jesteśmy...
Ona ma... Ty pierdol, jak jest Applejack? Zdobyć flagę.
I co ty dołączyłeś i już kurwa wprowadzasz negatywną energię, no.
<laughs>
Ale dosłownie, Lisu też prawie żadnej mapy nie lubisz. Medieval ci się nie podoba.
Ale bo... No bo Medieval, bo stwierdzę tam są.
Ja tam do średnio 100 punktów nabijałem 70.
Ja mówię, ja bym dobrą energię wprowadzał, jakbyśmy... No i mówię, że Applejack, a nie a punkty kontrolne. Ta mapa nie działa z jednego powodu, ma schody rozjebane.
To jest jaki Applejack?
Oj, kurwa, ja...
Nie ma.
Czy to jest Applejack?
Nie.
No to... Czy ja jestem na innym kurwa serwerze?
Tu, Lisu, gdzie ty jesteś?
No nie pierdol, że mnie dołączyło do tamtej gry z powrotem.
Co kurwa zawracasz?
No ja kurwa już prawie stoję.
Ej, czekaj, czy to jest enemy spawn tam?
Tak, tak.
O, to jest ta zajebista mapa, tylko ona ma lagi, tylko ja mam lagi na...
No bo w ogóle z ich strony wtedy.
O, mamy jeszcze typa z Australią, jak miło. Żadnego heada nie trafiłem.
Ej, nie, ja nie jestem... <laughs> Nie jestem przyzwyczajony do grania na takiej kurwa czułości. Stop, zmieńmy kurwa czułość.
Uuu.
Ale imo ten jak się nazywa? Summer update jest gorszy od tego, co był wcześniej.
Ja się nie zgodzę.
Ma snajper.
No, snajper całkiem niezły heady zwali.
Gdzie jest ten snajper?
Jeszcze zginął. Ja pierdolę, jeszcze zginęli. O, to.
Kurwa, mam ratował ten teleport, serio?
Jezu.
A, jeszcze wracając, właściwie testuję na tym moim tytule.
Jaki to jest tytuł, przepraszam?
Star Wars Hunters.
O kurwa, co? Star Warsy testowałeś?
Ta. A no co?
Ja to słyszę.
Ta, bo ono dopiero co wyszło tak naprawdę.
Star Warsy.
Kurwa, ktoś znowu uratował tego jebanego tepa, no.
Jedyne Star Wars, jakie grałem, to było tylko Force Unleashed 1 i 2.
Już tepa nie ma.
To jest bardziej takie areny, że 4 na 4.
No, to Battlefront taki.
No.
A to jest gra telefoniczna.
Na telefonie i kurwa na Nintendo.
A to jest to, co ty testowałeś, że się wkurwiałeś, że trzech linii nie mogę zrobić, to jest to.
Ta.
A to nie jest jakby szachowe takie?
To znaczy?
Bo były te całe szachy w Star Warsach i mieli z tego grę chyba zrobić kiedyś.
Nie, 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 nie.
A.
O, co jest? To jest jak Liga Legend, tylko arenowa.
O, ten typ się mnie zabił.
Przez tego demon cały czas spierdalał jakimś innym movementem.
Moment, kurwa, dzikiej kobry.
Movement Kobry.
<laughs> Czemu było o kobrze pomyśleliśmy?
Nie wiem.
Powiem tak, ja Nintendo bym kupił tylko po to, żeby zagrać w Splatoon, no i tylko po to. Nic więcej.
A ja nie kupowałbym Nintendo w ogóle.
Ale właśnie, ja kiedyś testowałem Nintendo, bo kuzyn miał, jak byłem we Włoszech, to jest dosłownie kurwa takie gówno, to jest taki plastik jebany.
Ta, dokładnie.
Te gałki nie są, te gałki są tak, że ty masz wyznaczone miejsca, które możesz je dać, a nie tak, że masz taki pełny, płynny obrót.
Kurde, nie widzę tego helikoptera.
Jak helikoptera nie widzisz?
No.
To oni zaczęli działko budować.
A. Ty nikt nie widział jeszcze mojej nowej pyrki.
A ty jeszcze pyrkę masz nową.
Kurwa, akurat tepnąłem się.
A akurat zdechłem. A ty masz takiego Witchcrafta. <laughs> Kurwa. No niby w TF-a gra, ale dalej ubiera się w kratkę jak informatyk. Ej, ktoś tu backstaba dostał. O kurwa.
A taki po prostu nie miałem nic ciekawszego na Pyro, by złożyć. No i coś takiego.
No Pyro ogólnie, ja z Pyro mam ten sam problem co z Engiem. Nie znam żadnej fajnego fajnego
A właśnie powiem ci, kurwa, do Enga całkiem spoko mam seta. Kurwa, prawie rakietami od wieżyczki zniszczyłem wieżyczkę.
Dobra, jestem.
Ała.
Dobra?
To było dziwne.
Tak, faktycznie.
Kurwa, to cała ma... O jest.
No to za długo srałeś. Tak jak Enigma, kurwa, z kartograficzną. Przez to, że srał.
Ja nie starałem, byłem tylko na do piekarnika.
Pierdolisz ich.
No, mam ci pokazać, jak wygląda mój kurwa gameplay? Mam 10.
Słuchaj, mój gameplay wygląda tak, że wygrywałem dla tego teamu, by zostać w ostatniej sekundzie przerzuconym. I chować się.
Nie, nie schowasz się! Nie schowasz się! Chodź tu!
No.
Nie!
No ja.